Cześć siemankowice, z tej strony Bartondo Play Games, a dzisiaj jest kolejny odcinek z Młodego Rolnika, to już jest bodajże 15 odcinek i rozpoczynamy żniwa 2021. Lecimy, będziemy w jęczmień. Zaprowadzony mam, będę zaprowadzał teraz akurat 60. I napiszcie hashtag żniwa, a wam przypnę serduszko. No i pamiętajcie, że zostawić suba i lajka, bo zbliżamy się do 40 subskrypcji. Więc dobra. Nie ma, nie ma. Mam tam bękę zaprowadzoną na pole i wrócę sobie po bizona, bo będziemy na słomę cisnąć. Więc no już postanowiłem, że 60 dzisiaj teraz będzie pracowała sobie na spokojnie. O, tam widzicie w oddali BM-kę piękną, ładną. To jedziemy jeszcze 60. Bo jak widać, no rzepaki pięknie porosły, no piękne. O, ja tu. O, dobra, dobra, dobra. Ale nie, może tutaj tak. Nie. BM-ka moja wiśniowa bestia. No bez wózku będziemy mieć, no bo wózka nie kupiłem, muszę sobie dokupić. Dobra. Wsiadamy do BM. Czekaj, nie, nie powinno, bo tak. Czekaj, są te przyczepy. A ja sobie oświecę. Nie, no teoretycznie jak nie będą mieli kolizji, to powinno to. Czekaj. Buty działają? Nie. O, szkoda. Dobra. BMW 1.8, ła! Ale bez te... Tak, będziemy cofać, cofać. Zakręt i pyk, dwójeczka. Zobaczymy. Nie. Jest dobrze. Jest dobrze. <gasps> Dobra. A i mrugniemy mu. O! Dobra, dawaj. Pyk, pyk, trójeczka. Elegancko. Kieruneczek. Wjeżdżamy. Wo, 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 wo. Tak rwie trochę ta BMK, ale w miarę powiem wam, że taka spokojna jest. No. Nie ma jakiejś żadnej usterki na parking mój. Pyk. Dobra, wsiadamy. Kombajnista wsiada na tego, na bizona. Czekaj. O, zapalił. Dobra.
Oha. Więc dobra, lecimy. Dur. Bo ten bizon fez ryczy. Głośno on jest. Tam jest tego na 10, o. No. Ogólnie, no. I tak on naprawdę głośno jest, że wiem. Mam czy tak zjechać? Może tak, najpierw koguty włączymy. Na razie całą drogą, jak będzie ktoś tam jechał, będę obserwował. To po prostu się... Ten, bo muszę wózek kupić i będzie się 30 latała, no. A coś tam się zepsuło w tej 30 i no nie ucieka paliwo. Więc no, mały problemik jest, widzę ten. Dobra. Migaczyk, ładnie. Ale... Uhuhu! O, jaki wypadek chyba. Aż. O nie. Marek ten walnął. Chyba. Nie no, chyba. Nikomu to nie zawadzało. Marek przyjechał i łup. Ja, czekaj, działają. To nie jest jakaś pokierpane. Jakaś nie. Wszystko jest, burty są dobre. Dobra, wjeżdżamy w jęczmień. Już chciałem powiedzieć, że w rzepak. Na słomę oczywiście. Tak, na słomę. Chyba na sieczkę. Na sieczkę. Dobra, na sieczkę. Będziemy. Czekaj, czekaj. O, włączamy bajzonka i lecimy dur. Migacz. O. Przejdziemy tak jeden przejazd i zobaczymy, jak to sypie. Czy jak to... Czy coś tam gubi. Dobra. W miarę idzie. To oglądacie w piątek, więc miłego piątku i miłego weekendu wam życzę. To czekaj, nie? Nie, weź teraz ten. Mi się... Tutaj cicho, fajnie. W miarę. No długie pole, no długie, no. To jest oczywiście bizon wydany. Czyli oddamy się tak może na to widła.
Więc... O, jaki fajny bizonek. No, czy my jakieś mamy jeszcze pola jęczmienia? A, 183, ale... Bo to był tam, to jest jęczmień ozimy, a jeszcze tamten jęczmień nie urósł. Więc to będziemy może robić kiedyś. A nie teraz akurat. Dobrze sypie. Bardzo dobrze. O, czemu mi nie chce się rozłożyć zła? Czyżby problem był? No bo prawie 50% jest, widzę. Czyli dobrze? Dobrze. Rozdzieracze to dobra sprawa, powiem wam. Panie rozdziera. No, i sobie lecimy 8 na godzinę. Ja będę na chwilę musiał 60 podjechać. Bo to tak szybko to ja pojadę tam poprzecznia. A już nie powiem, że małe pole, ale długie. To też będzie. A jak będzie przyczepa, to będzie dobrze. I mamy słabe PH. Prawda, ale... Tak to daleko tam jeszcze? Nie, jeszcze trochę idzie. Ja już mam pełny zbiornik to. Ja już za chwilę się jadę po 60 za chwilę. Tu już 90%. To mi się ta nie chce otworzyć, czemu? Ja mam go przetestowanego, a... Nie. Muszę tak dać, żeby nic fajnie zbierał. Nie no, dojadę akurat. Albo? Nie, ja nie dojadę. Serio? Serio? Taki kawałek. O, zostaw. No czekaj, dajmy... A, muszę tak sobie to zrobić. O, a te krapeczki to otworzymy sobie tak. Nie wiem, jak to zrobimy, czy to oporu sąsiada? Chyba ta. No, przepraszam was bardzo, ale muszę po sąsiada przejechać polu. Może też to nasze kiedyś będzie. Dobra, tepujemy się.
Ja tylko muszę się teraz tak. Coś tu jedzie. A tam też. Dobra. Zawijamy se. Te ziomki to właśnie cicho mają, ale te bizony to... W sumie wiecie jak to widzą też. Jedną przyczepę sobie odczepimy. Dobra, i się pojedziemy zaraz z tym. A potem tylko zawiniemy i... No jedną przyczepę na razie to będzie no. Dobrze, że tak dobrze sypie, no bo jestem zadowolony, bo ten prąd jest udany. Więc dobra, jedziemy. Sienisko po jęczmieniu. Sienisko dzisiaj jest po jęczmieniu. Więc... A jest, bizon czeka, już ile? Kosimy trochę, a już mamy pełen zbiornik, to hop. Sąsiady zazdroszczą pewnie. Zobaczymy, czy grube ziarnko jest. Grube czy nie grube? Dobra. Pyk. Migaczek trochę popor sąsiada, ale no. Wow! Kraksa. A już 60 chyba żyje. Tak? Muszę zobaczyć. Dobra. Muszę potem wajchę ten. Dobra. Grube czy nie grube? Ja, ale dobre. Przeskoczymy na rurę. No, w miarę idzie. Że tak powiem. Nie, nie widzę, nie, nic nie ten, nic nie gubi. No, hop. Nie wiem, czy nie będę musiał po drugą jechać czasem. Znaczy nie po tamtą drugą, tylko tą drugą naszą, trzecią naszą przyczepę. Taką małą. Dobra. Tutaj odpoczniemy, bo to nie wiem, sąsiad chyba nie uprawia tego. Zostawił to. I lecimy se powoli.
Dobra. Lecimy drugi, drugi rolniczek. Czekaj, przepraszam was bardzo. Muszę tak trochę złożyć rułę. O, tak tu. Teraz złożymy. Czekaj. Ja przepraszam was bardzo, że tak muszę robić, ale no.
No co?
Jakby mi się... Dobra. Więc lecimy dur. Nie, lecimy, nie śpimy. Nie, lecimy, no 60, no idzie, idzie. A, w miarę to idzie. Tamten może albo skosimy poza odcineczkiem, albo tamten się tak nie uda, bo sprawdzałem. Ten ma zawsze taki problem, że on właśnie późno, późno wykiełkował ten jęczmień. I dlatego musimy chwilę poczekać. I sobie spokojnie kosimy, żniwa! Każdy na to czeka, a tu żniwa, żniwa. Dobra, którą mamy minutę odcinka? Mamy minutę 13, więc nakosimy te pole i będziemy sobie kończyć. Więc lecimy, nie śpimy. Nie wychodzi, że ten, ale to jest dopiero drugi przejazd. Rzepaki też myślę wjeżdżać kiedyś. Nie wiem, tak piątego może, szóstego, bo też mówię, że w sąsiedniej wsi, no to normalnie już koszą już też rzepaki. A ja tu dopiero ruszam z jęczmieniem. Tutaj. No widać, że on 5 lat go mam, a wygląda jak nowy. Tak naprawdę. No. Dbany jest. Chociaż taki mały ten jęczmień jest nawet. To do rzepaka, no to do rzepaków to nie ma co porównywać w sumie, bo rzepak zawsze jest duży. Więc Ale w miarę idzie. Tutaj będziemy tak dawać na pewno wapno. I coś to może wam odcinek z tego zrobię. Dojadę do końca, nie dojadę. Zaś sypnie na tamtą przyczepę. W sumie. I potem zaś się tutaj pojedzie. Tam, na tamtą się sypnie, bo tutaj tak z lotu drona widzę, z lotu ptaka to widzę, że już mamy pełne. Silnik tam w miarę dobrze. Tutaj masz właśnie najgorzej, tam tutaj jest najgorzej, to PH i zawsze tutaj jest gorzej. Tyle mi zabraknie pewnie, no. Czekaj, teraz tak. Nie, tak, a. Ci dwa przejazdy, dwa zbiorniki. No i to mi się podoba, takie zboże. Dawno, naprawdę, dawno nie miałem takiego peronu. No i teraz my musimy przejechać zaś. Teraz, tak jak trafię? Trafię. A, można sypać. Chcę zobaczyć? Na przyczepie. No jęczmień, ale to będzie mi tam sypać na tym drugim, to będę zadowolony, panie. A po ile jest jęczmień właśnie? No zawsze tak mają słabo. Wysypany. Teraz na pusto wjadę ze zbiornikiem, bo wysypię to. To co na kosze. A będzie pewnie gdzieś 7 kilo. Nie no, nawet nie. 100. Może będzie. Chociaż i tak mi to w sumie nic nie daje. No, 150. 140, przepraszam. Trochę na drogę, ale no, co tam.
Pewnie zawsze wiedzą, że jak ja mam żniwa, to zawsze na tym polu, jak zawsze sąsiad na tym polu robił, ten co ja od niego brałem obornik, to zawsze on, jak rozrzucał, to on zawracał i on zawsze rozpoczynał na początku, naprawdę takim początku, początku pola, zawsze rozrzucał trochę na drogi, zawsze musiał ten, zamiatać to. Więc no, tutaj teraz idziemy, to jest teraz to najgorsze PH. Ale potem jak widzimy takie zielone, to panie, proszę Państwa, to będzie dobrze. Widać, że zapowiada już się dobrze. Teraz tylko, żeby tak rzepak, owies i pszenicę sypnęli. To by było dobrze. To by było dobre. Bo jakby tak sypali wszystko, to bym był zadowolony. Tutaj będzie raczej wapno. Więc mamy. Owies to sam pół biedy, bo on jest on jest letki, ten owies. Albo sobie go przechowam. Na pewno tam trochę jęczmienia sobie zachowam. Ile to dokładnie nie wiem. A czekaj, bo coś, o panie, coś mi gaz. Ja mu gaz, on mi zgasł. <laughs> Zgasł. Więc no ja myślałem, że... Ja ogólnie myślę, żeby... Bo owies tak jest letki, to owies sprzedam. Nie wiem, może za kilka złotych może go sprzedam. Może też właśnie tam mi dzwonił sąsiad, że mówię, że wczoraj mi dzwoni, czy wjadę do niego na jęczmień. Mówię, no wjadę. Ale na usługi, bo tam mu się kombajn popsuł. Więc no to mu wjadę. Ale to kiedy, nie wiem. Mówi, że mu jęczmień powoli dorasta. Ja mówię, no że ja jutro ten żniwa, że dzisiaj. No to dobra, no to postanowiliśmy go ten i kontrakt i usługę u sąsiada. Dobra, która ma minutę odcinka? 20, dobra. Więc lecimy dół. A to coś tak samo. Tutaj jest jedyny ten moment taki dobry, się sypie. Tam zaś na końcu też jest słaby PH, bo jest żółte. Najlepsze jest tutaj, ten taki jakby na środku.
A, chyba będę musiał przyciągnąć jedną jeszcze przyczepę. Ej, dojadę. Dojadę do końca. No, bo tam... Ale ja myślałem, że tam, że będzie lepiej, a tu jeden przejazd, jeden zrobiłem. PogChamp. Teraz zaś możemy, że 60. Idę do 60. Bo ona będzie tam zaś czekała. I zawieźmy to na... I zawieziemy to na ten. Na... No, na gospodarstwo. Dobra, tak na ten i się tak powoli będę zawijał. Dobra. Teraz wajchę trzeba pociągnąć. To się oczywiście. I tak nie wszystkie na pewno nie wysypię. Nie zmieści mi się. Ile ma 5 ton? Ja 5 ton pewnie mieści to. No to. Ja już pojadę po tą drugą i wysypię do końca. Może zawieziemy tego. Zawieźmy by 60, ale to może tak o. Zrobimy takiego screena. Tak. Teraz sobie zrobię miniaturę. Dobra. Dobra, wyłączymy go. My go wyłączymy ogólnie. Bo i tak teraz muszę zalecić 60. Po drugą przyczepę i będzie targała 10 ton. A powiem wam, że z tą 5 to ma mały problem. Więc no. Skoszę, ile tutaj mi jeden przejazd został może? No. Nie, dwa. To jeszcze dotrzymacie 30-minutowego odcineczka. Dobra. Tam ile zajmie trochę. Bez pasu tak żadny chłopanie. Rewelacja. Po prostu rewelacja. Takie zboże to powinno mieć. To powinno być. Albo za chwilę skończymy odcineczek. Będę wam też zanudzał. Będę też będę zanudzał. Czekajcie, ale ja sobie użyję czysto chłopa. Dobra.
Dobra, dobra, dobra. A, dobra. Dobra. Idziemy teraz do bizonka. Nazwiemy go... Dobra, 60 power. Lecimy tu. Pierwsza pełna, druga trzeba zapełnić nią, ale też za chwilę będzie pełna. Więc ja tam przejadę do bizona. Ale spróbuję, czy na włączonym silniku da się wysypać. Bo to jestem ciekawy, powiem wam. Dawaj, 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 60. Jeszcze chwila. Będziesz miała odpoczynek. No nie. Bo jeszcze musisz jechać tym na gospę. Na gospodarstwo. Więc no nie będziesz miała, nie będziesz. Dobra. A się teraz ten. Niech sobie to chłodzi. To da się? Ja, normalnie. Dobra. Więc tak. Pamiętajcie, że zostawić suba i lajka. Napisać hashtag żniwa. Więc to ja się wami żegnam, więc trzymajcie się. Cześć!